Siemano, witajcie w szóstym odcinku z serii Football Manager 2008, no i gramy dalej. Ostatnio skończyliśmy się na meczu z Fenerbahce, prowadzimy 1-0, sprawdźmy, jak tam tabela, dalej prowadzimy. Benfica jest druga? O to nie, poczekajcie, sprawdźmy, o! Moi koni, zmieniły się trochę wyniki i już wam mówię, co tu się zdarzyło. A więc tak, Benfica remisuje 1, jest 2-0, 2-0, moi kochani, zaraz dokończę, ale mamy 2-0 dla Barcelony. Xavi rozegrał piłkę z Iniestą, Iniesta do Ronaldinho, Ronaldinho sobie przyjął tę piłkę i fajnie uderzył. Dobra, Benfica już remisuje 1-1, przegrywała właśnie wtedy, przegrywała 1-0. Chelsea, Schalke. Schalke wygrała 2-0, chyba wtedy Schalke prowadziło tylko 1-0. Nie wiem, zobaczymy. Grasshoppers już przegrywa aż 3-0 z mistrzem Hiszpanii, czyli Walencją. Inter dalej prowadzi 1-0. Roma prowadzi 2-0 już z Żiliną. Olympiakos Lyon dalej, albo Olympique Lyon, albo Olympiakos Lyon dalej prowadzi 1-0. Stuttgart, Salzburg jest 0-0. No i my prowadzimy 2-0 po golu Xaviego i Ronaldinho. Xavi trafił w 11 minucie, a Ronaldinho w 48. Jeszcze wam piątego bodajże odcinka z Football Manager nie wrzuciłem. Jeżeli będzie słychać tam rodziców w tle, to sorry. Coś zrobię tak, żeby nie było słychać. No dobra. No to gramy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że ta seria będzie się Wam podobać. Będzie dużo łapek w górę. Oczywiście również łapki w dół mogą być. I jest 3-0. Samuel Eto'o. Powiem Wam, że to już się staje nudne po prostu, gdy patrzymy, jak Żilina przegrywa 3-0. Ja Wam powiem, że mi się ta gra chyba nigdy nie znudzi, bo ona jest tak fajna, ale dobrze. Żeby nie marnować czasu, bo chcę jeszcze trochę popykać jeszcze, jeżeli chodzi o transfery i w ogóle. Zajmie mi to jeszcze trochę, bo chcę jeszcze trochę nagrać więcej odcinków. Chciałem jeszcze jeden mecz jakiś w następnym odcinku. Dlatego pomijmy sobie tą Replay, czyli powtórkę. Dobrze, za chwilę sobie sprawdzimy. Sorry, że tak non stop sprawdzam te wyniki, ale po prostu interesuje mnie, jak tam inni. A teraz nie Żylina. Boże, Fenerbahce mogło trafić bramkę. Po prostu Żylina ma też takie stroje i taki herb ma żółty, a Fenerbahce ma właśnie takie żółto-białe stroje, mi się skojarzyło z Żyliną. Dobra, sprawdzamy. A więc tak, Benfica tak jak było, Chelsea jak było, Grasshoppers jak było, Inter prowadzi 2-0. Nie wiem, czy to było, chyba nie. Inter prowadzi 2-0, Roma tak jak było, Lyon tak jak było i proszę Państwa. Boże, czemu ja powiedziałam proszę Państwa? Chciałam powiedzieć moi kochani, a jakoś mi tak proszę Państwa weszło w usta, nie wiem czemu. Dobra. Mamy 52 minutę. Stuttgart przegrywa od 52 minuty z Salzburgiem, a Barcelona prowadzi 3-0 po golu Xaviego w 11 minucie, Ronaldinho w 48 minucie i Samuela Eto'o w 59 minucie. Dobra. 3-0, to spotkanie raczej już wygramy. A właśnie, jeszcze sprawdźmy, jak tam tabela. Dobra, jesteśmy pierwsi. Nikt nas raczej już nie dogoni. Ale nie wiem, jeszcze zostało tych, ile zostało meczów. A teraz zobaczę sobie statystyki meczu. 13 strzałów my mieliśmy, Fenerbahce 11. Przeczytam najważniejsze. Rzuty rożne 3 Fenerbahce, my 0. Rzuty wolne 14, 14 i Fenerbahce zdobywa bramkę. Ależ tutaj Palacio strzela, trochę zawaliła obrona, ale dobrze. Żółte kartki Barcelona 1, Fenerbahce 2, czerwonych kartek nie ma. Posiadanie piłki tutaj... A? Aha, dobra. Posiadanie piłki 56% Barcelona, 44% Fenerbahce Stambuł. Fauli aż 13 Fenerbahce, 9 Barcelona. Spalonych 5 dla Barcelony, 1 dla Fenerbahce i gramy. Gramy dalej. Nie ma... O, dobrze. Już powiem wam, że już mi się to spotkanie troszkę nudzi. I już bym chciał je zakończyć.
No widzę, że teraz... Jezu, znowu chciałem powiedzieć Żylina. Widzę, że teraz Fenerbahce się trochę bardziej stara. I próbuje strzelić jeszcze bramkę. Ale już niestety Fenerbahce Stambuł nie wygra i raczej Fenerbahce już się żegna z Ligą Mistrzów. Czy nie mieli jeszcze spotkań, ale wydaje mi się, że Fenerbahce się pożegna z Ligą Mistrzów już. Zobaczmy tabelę. Okej. Tak jak było Benfica Chelsea, tak... O, Chelsea 2-2 już mamy. Inter 4-0 prowadzi z Ajaxem, Roma prowadzi 3-0, Sporting Lizbona wyrównał z Lyonem 1-1, Stuttgart 1-1 z Salzburgiem i my 3-1. Więc ciekawe wyniki, nie ma tutaj, żeby było 0-0. Nigdzie. No i mamy koniec spotkania. 7 minut aż trwała, tak jakby powiedzieć, druga połowa. I dobra. Żółtą kartkę otrzymał Zambrotta. A my już możemy oczywiście iść dalej. Poczekajcie, tylko coś sprawdzę. Sprawdzę sobie godzinę. Okej, 8:23, jak wiecie, są wakacje, więc sobie mogę nagrywać. Okej, dobra. Chyba to było ostatnie spotkanie, bo tutaj już nie widzę, żeby były jakieś, ale sprawdźmy, czy będą jeszcze jakieś spotkania. Powiem wam, że nie widzę. Chyba już nie będzie spotkań w Lidze Mistrzów tutaj. Ale to niedługo znowu spotkanie z Realem Madryt. Ostatni wynik, właśnie zapomniałem powiedzieć, był 1-1. Szczęśliwie to dla nas nie było, bo sądziłem, że będzie lepiej. Dlaczego nie ma Ligi Mistrzów? Poczekajcie. Może tak. Tu chyba jest Liga Mistrzów, nie wiem. Co to jest? Nie to. Co? Skąd ja wiem, gdzie jest Liga Mistrzów? Ale dobra, Champions to coś jest. Nie wiem, dobra. Gramy, więc.
Zobaczymy za chwilę, jakie mamy następne spotkanie. Okej, oferta kontraktowa Daniego Alvesa. Okej, confirm offer. I zobaczmy Dani Alves, czy jest już u nas. Dani Alves, czy jest tu. Kontrakt tu z Sevilla, aha. Dobra, poczekamy, co tam Sevilla, czy będzie chciała go sprzedać, ponieważ chcę Daniego Alvesa mieć, wiecie, 2013 Dani Alves jest. Chcę go ściągnąć po prostu, bo potrzebuję jakiegoś jeszcze obrońcę, a jakby przecież Puyol, czy Abidal, czy kto tam jeszcze, nie wiem, kto tam jeszcze jest na obronie, Zambrotta chyba zachoruje na to, bo będzie miał kontuzję, to będzie cienko. A ja wam powiem w tym czasie, jakie są tu wyniki. Debrecen przegrał 1-4 z Arsenalem, Steaua 0-0 z Dynamo Kijów, Manchester United 2-1 wygrał z Anderlechtem, Sevilla wygrała 3-1 z Lazio, Olympique Marsylia 1-1 z Werderem Brema, CSKA Moskwa 2-2 z Porto, Olympiakos 0-1 przegrał z Realem Madryt. Tu mówiłem, no i tak, to mówiłem już i nie wiem, czy mówiłem Sevilla Lazio 3-1 dla Sewilli, ale powtarzam, jakby nie było. No i Liga Hiszpańska, Villarreal wygrywa 4-2 z Majorką. My się musimy postarać. Dani Alves chyba się zgodził. Ach, nie zdążyłem sprawdzić, ale dobra. Moi kochani, wydaje mi się, że w tym miejscu właśnie za chwilę skończymy. A jeszcze sprawdzę. Sprawdźmy, co tutaj z Danim Alvesem. No nie wiem. Nie mam pojęcia, to czemu nie chcą się zgodzić. No i Dani Alves się nie chce zgodzić. Dajmy mu może więcej, żeby się nam koleżka zgodził, żeby przyszedł do naszego wspaniałego klubiku, żeby widział, że o, jaki to jest wspaniały klub FC Barcelona, przyjdę do niej. Okej. Następne spotkanie będzie z Villarreal, ale nie rozegram go w tym odcinku, rozegram go w następnym odcinku. Ja Wam na razie dziękuję.
I zapraszam do oglądania odcinka, który będzie za chwilę. Na razie to wszystko. Cześć!